Zbanował na jego serwerze, ponieważ pisałem coś losowego po języku, nie wiem nawet jakim. Ale to oszustwo, bo było napisane, że za trzy razy, a nie za pierwszym razem zbanowali.
O! Dobra, chyba powinien działać teraz mi mikrofon.
Dobra, działa.
W sensie przy nagrywkę, przy nagrywaniu. O, słych... Słychu?
O?
Ej, słychu mnie?
Tak. Poczekaj. To jest tak, on mnie zbanował, a było napisane, że, że za trzy, a mnie zabanował za pierwszym razem.
<laughs>
Świetnie.
On jest geniuszem.
Tak.
Spadamy na miejsce, w którym można dostać y, ten mityczno... mityka?
Co jest? Dobra, bierzemy.
<laughs> Speedrunujemy.
Co to jest? Dobra. A ja już ten przepiękny, przepiękny film o Mandziu dostał wyświetleń u mnie. czterdzieści.
Świetnie.
Dobrze.
Ej, a pamiętasz taką jaskinię, co była w pierwszym albo mm, drugim chapterze?
Aha.
No to to jest ta sama jaskinia.
O, fajnie.
Nieźle, nie?
O! To daleko.
Dobrze, że Epic Games dodaje nowe rzeczy.
Dobra.
Ale dodali Uziego, co jest fajne. Uzi jest git. O, mam snajperkę.
Halo.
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 Dobra. Już.
Okej, dobra. A gdzie ty jesteś, czarny?
Nie wiem, miałem jakieś tak. Dziś miarę, wcale nie miałem podotykać trawy.
O Jezu, by tak wywaliło aż tak daleko?
Rider. Co to jest w ogóle? Zgadnij co.
No co?
Tam był ktoś po arabsku, nazywał się Rider.
Co?
<laughs> Taką nazwę mam, brak. Rider. Rider. Prawdziwy Rider, co nie?
Ja. No nie, speedrunuję.
Teraz wcale nie spadnę z wysokości i nie umrę.
<laughs> A tu jesteś, siema.
Och! Ślizg. Trafiłem!
Trafiłeś. Ej, masz coś w namiotach? Nie wiem, co tam.
Mogę... Kup namiot.
Kupiłeś namiot. Gratuluję.
Cieszę się.
Chcesz Uziego?
Da się tu namiot?
Trzymaj Uziego.
Czekaj. Mogę tam się schować w tym namiocie?
Dobra. Mo.
Odpocznij. Ej, namiot mi się zniszczył.
<laughs>
Na krawędzi to i się zniszczyło wszystko.
No geniusz.
Ale se. Co to jest? Ronin jakiś. Co tam się dzieje?
Nie wiem, jakiś kit strzela. Jakieś dziecko bot.
Jakiś rider. Pokaż tego ridera. Chcę do niego iść. Ty jesteś... Co? Nie wiem.
A ty, ty do tego szybu wentylacyjnego skocz. Tu, tam jestem, na dole.
Ja nie jestem sus.
W sensie to nie jest taki typowy szyb wentylacyjny.
Idę cię. To jest... Ty jesteś naprawdę dziwnym miejscu.
Więc nie będziesz sus.
Ja idę tu. Nie, nie wiem, gdzie jesteś.
No w, na dole przecież no! Tutaj do tej dziury skocz do wody.
Ej, znalazłem kogoś.
Strzelam flarą.
Cześć. <laughs> Idealnie trafiłem.
Brak.
Jestem dobry.
O, tam jest ten bot duży, spoko, ten ziomek.
To, to było piękne.
Brak, nie no. Brak. Dobra, chodź za mną. Chyba, jak, jeśli masz broń.
Ja dodadzą jeszcze John, John Cena. Nie? John Cena dodadzą.
Dobra, przeszu przeszukuj go. Znaczy zatłucz.
Dobra, muszę. Ej, on znikł. O nie.
Co?
Nie ma, nie da się go przeszukać. Oszuści. Ej, tam jest mu. Nikt nie pytał.
O, z niego masz strzelbę, strzelbę masz.
A jaki impostor z ciebie?
Masz apteczkę. Tu masz pistolet i te... Yy...
Ja już mam pięć komentarzy pod tym mandziem, którego ja na, na Toxiku wziąłem. No nie. Dobra. E, co to jest? E, teczka? O. Co jest?
Dobra, chodź. Widzę tego bota. Widzisz tego bota? To jest boss. On używa P M a, więc będzie trochę trudno, bo... A, on może tymi...
Ej, on może tego, tego korzystać.
One... <clears throat> One mogą tym jeździć też.
Mamy problemy.
Dobra, jednego zdjąłem.
O, trochę problemy mamy.
Wydaje mi się, że tak. Ten bot ma aktualnie inteligencję, nie?
Ej, on jest mocny. Ej, co jest? Ej, on jest mądry, on jest mądry, on jest mądrzejszy niż Julek.
No wiem. Mądrzejszy niż Julek. <laughs> Ja nie wiem, ty go obrażasz, czy jak?
Nie wiem! On jest mądrzejszy niż Julek, to jest prawda. On jest mądrzejszy niż Nadia.
On jest mądrzejszy niż Nadia.
W sumie nie, bo Nadia nie jest mądra. Ona ma podręcznik.
No.
Oszust.
No właśnie, ona z podręcznika cheatuje cały czas.
A ja przepisuję z podłogi.
Ona cheatuje podręcznikiem, tak się nie, tak nie wolno. <laughs> Cześć, coś tu jeszcze idzie. Boty! Co jest?
O, o, mamy. Dobra. Mamy jego kar kartę kredytową. Idziemy do kupić V-Bucksów.
Yy, wiesz, tutaj jest ten, safe, safe jest. Safe jest niedaleko.
A mam jego kartę kredytową.
Zaprowadzę cię.
Idziemy sobie kupić e, bobuksy.
No to chodź, zaprowadzę cię do tego safe'u. Idziemy sobie kupić robuxy.
<laughs> Bobuk.
Dobra, chodź, idziemy do safe'u.
Bobuks. Tak, wcisk. Co jest?
Tutaj.
Bobuks.
Tam jak otworzysz safe, to już wiadomo, że masz legendarne bronie. Albo mityczne przynajmniej.
Bobuks. Bobuksy będziemy mieć. Ile będzie bobuksów?
dwadzieścia. Czekaj, bo jakieś dziecko tu idzie.
Idź tu, mamy e, piwo. Robimy imprezę.
Mamy piwo, robimy imprezę.
<laughs> Piwo mamy. Gdzie on jest?
Nie wiem, jakieś dziecko to jest.
Piwo się skończyło. Oszukali mnie.
Piwo się skończyło.
Co to tam jest?
Nie mam pojęcia, chodź, dobra.
Chyba w tą stronę nie strzela, to jest najciekawsze. Czekaj.
Bo on tam z wilkami się leje.
I... Nie no, bardziej ze mnie ma, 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 danie magii. <laughs> Co?
No.
Dobra, ciekawe.
Mm. Chcesz granatnik?
Nie.
A złotą snajperkę?
Mam.
Masz? Hmm. Ja idę.
Ciekawe.
<laughs>
Dobra, będzie się ciekawy jej, jego dziewczyny.
Co?
Jaki model ma dziewczynę? <laughs> O nie.
<laughs> O tak, o tak. Będę, będzie, będę ciekawy jak nie wiad- jak piekło, nie?
A. Może ma pro, prostytucję.
Co? Czekaj, tam jest gracz.
<laughs> O nie.
Widzisz tę taksówkę?
No bo jeśli pra... Dobra, spadam.
Brach.
Bo jeśli prawdziwa...
Brach!
Zanim tu nie ma. Bo jeśli prawdziwa jest, to może sobie kupił.
Spokojnie, nie ma go tu już. Pojechał, poszedł do środka.
Moje? Poczekaj, idę spać.
A, nieźle.
A!
A ty już na niego idziesz?
O, tam jest gracz.
E tam!
Zjadłeś go?
Poleczę go.
Gdzie on? Dobra, zjadłem gracza.
Teraz go tu mam.
Miał P M A złotego.
I gdzie on jest? To jest dobre pytanie.
To. Ten gracz? Nie żyje.
Tak?
Nie żyje. Dobra, chodź zobaczmy, co tam się dzieje.
Co jest?
Dobra, idziemy do strefy?
Tak. Dobra.
Y Jay, ale do strefy.
A, tak. Dobra, cześć.
Ty idziesz od strefy, geniuszu.
<laughs> Nawet nie wiem.
Do bezpiecznej strefy, I mean.
Tak. Dobra.
A ja nie wiem, ty jesteś jakiś nieogarnięty chyba.
Ja nawet... Ja, nie, ja też nie wiem, dobra. On mnie widzi?
Nie, nie widzi. No i
Eś mu, Przemek. Przemek nie żyje.
Przemek nie żyje.
Wybiłem go.
<laughs> Chcesz to?
Ty mi się ko- kończy udostępnianie <laughs> TikToków w klasie.
<laughs>
Chyba powinniśmy w tą stronę.
Czekaj, tam jest ta do odskocznia, nie?
Ej, szczur!
<clears throat> Co?
<laughs> Szczur to jest. Szczur. Szczur, widzisz, to jest szczur.
Nie wiem, ty też tutaj zgrałeś mody, czy jak?
Nie wiem.
Wsiadaj, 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 wsiadaj. Wsiadaj! Dobra, rozjadę.
Drach. Dobra.
Już.
Ale jak ty w ogóle zgrałeś mody? To jest dobre pytanie, jak ty to zgrałeś?
Nie zgrałem, powiedziałem, zapytałem, czy ty nie zgrałeś przypadkiem mod.
Nie, nie, nie.
Bo widziałeś jakieś szczury.
Drach? No. Dlaczego jak piwo mamy?
A przydałoby się coś do leczonka. Dzięki.
Idealnie.
Dobra, nie raszujemy.
Uda się.
Czyli tam jest ten... Y... Patrz, widzisz coś tam?
<laughs> Tam, tam ktoś jest, jest, czy mam zbyt słabą grafikę?
Mm, tak, tam jest ktoś.
To mam słabą grafikę, dobra. No to takie wolne jest.
Jeszcze jakbym tak trafił, nie?
To jest wolne. My jesteśmy tacy dobrzy. No nie, no tak skacze, to nie no, powinien, w ogóle to snajperki powinny być trochę szybsze, bo one są zbyt wolne. To, to chyba jest szybsze.
No.
Uda się teraz. To widzisz, udało się.
Tam przy tym, przy... Yy... Gdzieś. A, dostał, dostał, dostał frajer.
O, ten tu robi sobie ognisko w lesie jakimiś oponami, puszkami.
<laughs>
<laughs> No on pali gumę przecież. Czekaj. Spójrz, on już sobie zrobił wieżę, nawet nie, nie jest opodatkowana i nie można na niej zarobić, oszuście. No i on, widzisz, on się zatrzymał, kiedy leciał na, na dół. On to widział, kiedy leciał na dół. On jest oszustem oficjalnie.
No.
Off, off, off.
A te drzewa są przydatne.
A trafiłem, nie ma osłony.
Dobra.
No, Kamman tu jest.
Sam man.
Taki <laughs> horny jest przecież.
Czym to jest? Czemu to się tak buduje?
Nie no, Sigi.
Co to są za zwierzęta jakieś tajemnicze?
Co to jest w ogóle? Dobra, ja tańczę czarny dance. E, co tu się dzieje?
Czemu to jest tak wysokie?
Nie, nie da się tego przewidzieć. Oni zatrzymują się, kiedy widzą pocisk.
No jeszcze burza, no.
No tak. Bra. Po prostu się schowajmy i zróbmy, zróbmy rodzinę. Co?
Co?
<laughs> Dobra.
Ja się tak zastanawiam, czy ty na pewno jesteś jeszcze żywy.
Bo tam ktoś jest, tam, tam, tam leciał.
To nie zdeło.
Ja na, na niego czekam. Nie no, nie, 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 nie. Trafiłem raz.
No bo to tak działa teraz.
On jest z boku, u, uważaj. On jest tam.
Gdzie?
Tam, tam są, tam są.
Nie, to jest jeden teraz.
Wiem, ale tam jest. Nawet rodziny nie można zrobić. Oszuści. Ja się zdenerwowałem. Dobra.
No jeszcze typ się bawi, dziecko jakieś.
Ale weźmy tu się pochowajmy, bo to jest w ogóle strefa. O, ostatni został.
To raszujemy na niego, raszujemy na niego.
Co jest z nim? Ja się go boję, ja się go boję. No nie, no, co, co, to, co to jest? To ma, co to jest w ogóle?
Kto takie prawo ustanowił? Kto takie prawo ustanowił?
Nie no, wszystko wina PiS.
Wszystko.
sto, sto nie ma, sto nie ma, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć ma. dziewięćdziesiąt dziewięć ma.
No jakim cudem to żaden ani razu go nie trafiło, no?
Brak. Nie wiem.
Ja... Eee, do lobby idę, bo muszę...
Nie no, trzeba rozwalić kolejny monitor. Idę.
<laughs>
Ach.
No nie mogę.
No.
Ty jesteś legendarny.
No.
Legendarny jak nie mityczny. <laughs>
A.
Mit o czarnym K.
Ja zostanę streamerem, będę takie streamer robił.
<laughs> Jo.
<laughs> O nie.
Ty będziesz legendą YouTube'a. Legenda YouTube'a będziesz.
Tak.
YouTube na... zapamięta cię na cały, na cały ten istnienie.
Tak. Tak, ja, pero, no nie wiem, no. O, <laughs> co to by było? No. Nie no, chodzimy w Google i wpisujemy YouTube legenda. <laughs> YouTube legenda, legenda.
Jak poniżyć The Rocka.
Co, co tam, co tam, co tam wy, wyjdzie? YouTube legenda wpisałem. E, Don Góral Lesko legenda szósty blend. <laughs> Co? Ken, Ken legenda plot Serbii. Legenda.
<laughs> Dance of Battle.
No. Co to jest, dobra.
Dobra, mam pomysł, gdzie spadamy.
Wcale, wcale lekcje zdalne na mnie źle nie wpływają.
Nie! To tylko kłamstwa, że po zdalnych lekcjach wszystkie dzieciaki wyglądają jak komputer.
Ej, zobacz, już się lepiej czuję. O.
Dziecko włącza komputer po zdalnych. Już się lepiej czuję.
A. Narzekają, że dzieci będą umierały, a widzę, że się dobrze czują. <laughs>
Ja, ja, ja tak zawsze miałem, że jak jestem chory, nie?
Tak?
Wystarczy, że włączę komputer, odpalę jakąś pierwszą lepszą gierkę. Dwie minuty już jestem, już jestem zdrowy.
Na tym polega właśnie lekarstwo.
Choćbym, choćbym miał temperaturę czterdzieści jeden stopni. Włączę komputer, jestem zdrowy już.
<laughs> Na tym polega.
To jest magia gier.
No.
A, na, a rodzice wszyscy nam ich zakazują, nie? Mówią, że to niezdrowe dla oczu, że uzależniające.
O, snajperka.
O, snajperko.
No niezdrowe to jest siedzenie w miejscu przez pięć godzin.
Ła. Tymczasem, tymczasem jak...
<laughs> Co ja gadam?
<laughs>
Dobra, zaraz muszę wyjść z domu, muszę podotykać trawy. Pijany. Ja jutro podotykam trawy.
Ło.
O, spójrz, trawę dotykam, widzisz, to jest trawa.
Oż ty w mordę, trawa. Dawno jej nie widziałem.
Nie, dobra, trzeba było dotykać trawy, nie no. Co jest, nie no, to...
Dobra, chodź zobaczmy, co tu się znajduje. Ojej, dziura.
Nie no, Among Us, imposter, warta.
Co jest? Ty jesteś legendą, kurde. Dzięki za wyrzucenie mnie stąd.
Dobra, nie no.
<laughs> Co jest? Jeszcze ty stąd myślisz?
<laughs> Co jest?
<laughs> Co? Jak ty zrobiłeś to? Dobra, lecimy.
Co jest?
Na ten domek teraz.
Uciekło mi. O, mi uciekł. Dobra.
<laughs> Opa. Czekaj, ja po ścianie jeżdżę, lol.
Dobra, man... O nie.
To ty strzelałeś?
E, kupisz poduszkę Mandzia.
Oczywiście.
<laughs> Własną poduszkę robi. No, dobra. Nie no, zaraz Wielkanoc. Dobra, nie, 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 nie.
Weź pomóż.
Co?
Bo mam spore problemy z dziećmi.
E, ja mam... Powiem, powiem, ja nie mam kompletnie broni. Jak ja go pobiłem? Ja go kilofem.
<laughs> Tego kilofem?
I wziąłem jego broń i kolejnego załatwiam. On miał legendarną strzelbę. Co jest? Ostatni został, nie mam broni.